Start. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z, z mojej pierwszej serii Let's Play G T A San Andreas. Zapraszam do oglądania. A więc tak, świat nam się już ładnie mniej więcej zaczął się ładować. Dobra. Pierwszą misją jest chyba Sweet, nie jestem do końca pewny, dawno nie grałem w G T A. A więc jedziemy. Dobra, to jest zapewne jakaś muzyczka. No już prawie dojechaliśmy.
Used to be able to fly down
A jednak bryczka działa. <laughs> To fajnie. Chyba sobie zadziałam bez kodów. Chociaż mój nowy nabytek fajnie się prezentuje. To po rosyjsku. Aha, policja przyszła na przechadzkę. O! Uj, dobra, uciekamy. <laughs> Okej, pierwsza misja Big Smoke, a nie Sweet, jednak się pomyliłem, ale jednak mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, niestety mam ściągniętą wersję, więc dźwięku nie będzie, więc filmik sobie swoją drogą możemy darować. Dobra. Tutaj chyba też dźwięku nie będę miał, więc też darujemy sobie. Okej, zaczynamy. Oczywiście nie będę używał kodów. Chyba że pomiędzy nagrywaniem sobie raz... Oj, shit. Jeszcze ci się tu pojawi. No nie. Wiedziałem, kiedy Spice Rebel. Przepraszam was, panowie z Balance. Pozwólcie, że sobie przed wami ucieknę. Nie ma to jak wpaść w samochód obcego człowieka. To jest po prostu marzenie.
Czekajcie. Ej, no wiesz co, z ciebie brat zostawiłeś mnie samego. Powiem mamie. Dobra, ja sobie pojadę inną drogą. I mam was w dupie. Okej, widzę, że panowie z Ballas jednak nie odpuszczają. Jedziesz, jedziesz, tak. Nie dawaj dupy, tylko jedź. Chyba jakoś tu się zatrzymuje, ale widzę, że naszych, naszego brata jeszcze tutaj nie ma. Szanowny dupy. A, bo on stoi. No to jeszcze lepiej. Dobra. A. Okej. Nagrywam z tego co widzę na razie trzy minuty. Więc na pewno uwzględnimy tu pierwszą misję. Jest na pewno, stuprocentowo pewne. Na filmiku też nie będę nic słyszał. Dobra. Aha, czyli Sweet ucieka, my jedziemy za Ryderem, który w przyszłości tak jak nas zdradzi, więc... Trochę... O, ktoś do mnie dzwoni. Okej, przepraszam, miałem pewny problem techniczny i musiałem go rozwiązać. A więc tak, jedziemy dalej z naszą misją. Na czym to stanęliśmy? Aha. Dobra, stanęliśmy tu, więc pojedziemy tędy. Nasi panowie pewnie skręcą na rampy. A my pojedziemy sobie prosto, nie będę się bawił na tych rampach. Sramy to, że jestem daleko od nich. Aha, okej. Okay. Sorki za to, ale mam katar straszny. A do chusteczek niestety nie sięgam. Mam tak duże biurko, że nie sięgam. O! Cioty wróciły. Nie, no proszę nie strzelajcie. Dobra, ładnie was proszę, poproszę was. Aha, szybcy są. Ale nie, nie tak szybcy jak ja. <laughs> Dobra, nagrywam gdzieś około sześciu minut.
I got with them motherfuckers though.
Nie, gdzieś tak pięć trzydzieści.
Showed them niggas who gangsta. Ryder, nigga.
Mniej więcej, się ci kolega pokazuje obok. Około pięć trzydzieści. Aha, dobra, i pozdrowię serdecznie. Dobra, pierwsza misja z tego co widzę za nami. Okej, dobra. Zakończymy to. Ale ty głupi jesteś, C J.
Okej. Dobra. Aha, aha, the save the game, pick up the diskette. Icon, saving the game will end set time the six hours. Znam już to na pamięć, ale powtórzyć nie powtórzę. Aha, tu stary zapis. Ja chcę zasejwować. Co jest? Dobra. Niestety znowu było małe cięcie, za to was przepraszam, ale niestety mój mikrofon ma takie humory, że raz działa, raz nie. O, mamy aparat, fajnie. Dobra, chyba pójdziemy na następną misję. Czasu mi powinno starczyć. Go and see right, see right there. He lives, coś tam, coś tam. Dalej nie doczytałem. Dobra, ale włączymy chyba napisy. Jak to szło? Chyba tu. A więc tak, zrobiłem krótkie cięcie, nie chciałem was po prostu zanudzać tą jazdą, bo to swoją drogą nie ma sensu. A ja tracę y, potrzebne mi miejsce na dysku, dlatego że siedem minut nagrania z tej oto, z tej otóż gry to jest około trzy i pół giga w każdym razie u mnie, więc ja nie będę po prostu sobie zabierał miejsca. Co by tu zrobić? Dobra.
Fryza.
<laughs> Wiem. Nie. Dobra, nie musimy nic zmieniać. Chociaż... Dobra, nieważne. Mhm. Aha. No i co się stało, że teraz uciekasz, co? No, no właśnie. Dobra, idziemy teraz do pizzerii kupić coś, coś do jedzenia.
Hot dogi.
<laughs> Jak się mówi hot dogi, a to... Od kiedy w pizzerii są hot dogi? Znaczy, no może w pizzeriach takich innych, nienormalnych można spotkać różne rzeczy.
Niech podejdzie hajdy, nie ma, nie ma wieśmaków, to zacznie strzelać.
No, no na pewno, też tak sądzę. Co musisz kiedyś kupić mikrofon, byśmy sobie zamówili jakiegoś C S albo coś. Dobra, koniec. Dobra, fajnie, nie będę oglądał, jak ten facet celuje do gumisiów.
Bo nie ma wieśmaków.
A więc tak. Dobra, uciekamy, bo jakiś pedał będzie do nas strzelał z shotguna. Nie! Zdradziłeś właśnie moje imię! A to się wytnie. <laughs> Dobra. Okej, właśnie, super.
I oj, oj, o, no tak, od, od, odinstalowałem Emergency Light Mod, więc... Emergency Light Mod, Lights Mod, więc nie poświecę. Ale bardzo chciałem. A więc tak, yy, to była już druga misja. Yy, tak, Ryder właśnie. O, właśnie jest bez czapki. Bardzo głupio wygląda bez czapki. Dobra, chciałbym się z wami serdecznie pożegnać, ale na koniec pokażę wam jeszcze mój nowy samochód. Oho, właśnie dorwałem złodzieja, chamski złodziej, ja ci dam. Dobra, podmienię go za Greenwooda, bo niestety nie miałem innego pomysłu. O, właśnie, jestem naprawdę super kierowcą. Ale bryczka prezentuje się nawet w porządku, jest...
Ciekawe, jak driftujesz.
Co nie? Nie, bo akurat jest ten dźwięk, właśnie ten. A, lipnie. Do dupy, dobra, wracamy.
Nie umiesz driftować.
No i co z tego? Nie każdy musi umieć.
Dobry drift nie jest zły.
No, pewnie, że nie. Wracamy na dzielnicę i... Yy...
Chodźcie, dawaj subskrypcję.
Żegnam was. Komentujcie, subskrybujcie żółty magiczny guziczek. Pa!